Mordo, to jest piosenka. To jest piosenka. To jest piosenka, ładny zachód, ha. Ja no żartuję. Ha. To jest piosenka. No. No piosenka to jest. Młody piłkarz, więc oglądajcie do końca, mordy. Lec, zaczynam nawijać. Młody piłkarz ze mnie jest, ej, zachód słońca ładny jest. Zachód słońca ładny jest, ej. Cash robię, cash kręcę, cash wszystko robię, he. He. Piosenkę nagrywam, pokażę wam, jak nawijam. Na bok podłączam telefon mój stary, ej, iPhone, ej. He. Człowieku, jestem hejterem. Jestem hejterem, razem zrobi partyzanta. Jestem hejterem, nienawidzę, ja tak się ej. Trafię, wkurzam się. Potem się, powiedz mi, że jesteś mordo mojego ej. Partyzanta wieża. Partyzanta Rurunki. Partyzanta Rurunki. Na główkę. Jak trafię gola, trzeba robić paratosodu. Jak trafię gola, trzeba robić paratosotrus. Jak trafię gola, trzeba robić paratosotrus. Paratosotrus. Wow, cały dzień daruję. Wow, cały dzień. Mam głowę w dół, ej. Mina smutna jest. Jak zawsze na niebie wschód słońca. A ja patrzę się w górę, tam jest. Jedynie nic. Dlaczego to nie jest, ej? Prywatna człowiek. Prywatny człowiek. Z partyzanta wjeżdża. Kręci mi się w głowie. Kręci mi się w głowie, ej. Jestem z partyzanta wyjeżdżam. Jestem człowiekiem. Hejt. Piosenka nie jest taka dla sobie. Ta piosenka jest dlatego, że robię cash. W każdym siano już mam 1000, ej. 23 miliony. Dobijamy dzisiaj subskrybentów.
Para to teraz tak może robią, bo mam klub człowieku w głowie. Ej, to jest piosenka tak po prostu, więc widzowie. Taka prawdziwa, dokładna piosenka pojawi się. O kurde. 29 lipca. Będzie zajebista, serio. Postaram się bardzo dla was, żeby ją zrobić. A ta piosenka po prostu jest taka. Dobra, siema wszystkim.